Cześć! Zapraszam Cię do wspólnego wejścia w przestrzeń, która nie zawsze jest łatwa, ale może być przełomowa. Dziś analizujemy wyjątkową konferencję ojca Adama Szustaka. Pachnidła, kryzys w związku. To opowieść o momentach, gdy wszystko się wali, gdy uczucia gasną, a bliskość znika gdzieś między codziennością a bólem niespełnionych oczekiwań. Ale to także historia nadziei. O tym, że nawet największy kryzys może stać się nowym początkiem. W tej analizie pomoże nam nasz zespół oraz zaproszeni eksperci. Razem przyjrzymy się najważniejszym myślom, biblijnym odniesieniom i duchowym obrazom, które Szustak snuje. Jak zapach kadzidła. Cicho, ale intensywnie. Zostań z nami i pozwól, by te słowa poprowadziły Cię do miejsca, gdzie może znów zaczniesz czuć.
Witajcie. Dziś przyjrzymy się bliżej e, nagraniu ojca Adama Szustaka. On ma taki no, niezwykły dar mówienia o skomplikowanych sprawach. Tym razem o relacjach. I to w sposób, który, wiesz, trafia prosto do serca.
Mhm.
Czerpiąc z pieśni nad pieśniami, ojciec Szustak dotyka miłości, kryzysów, no i tego, jak budować trwałe więzi. Chcemy wspólnie wyłowić te najważniejsze myśli, jakoś to rozłożyć na czynniki pierwsze.
Dokładnie. Ojciec Adam Szustak w swoim nagraniu sięga, no, do sedna tego, co znaczy być w relacji i to w każdej, czy małżeńskiej, przyjacielskiej, czy nawet zakonnej. Podkreśla mocno, że próby i kryzysy są, no, po prostu nieuniknione.
Tak, to prawda.
I używa przy tym bardzo obrazowego języka, często właśnie biblijnego, żeby pokazać tę dynamikę między ludźmi, od zauroczenia po te naprawdę trudne chwile.
I wiesz, co mnie tak szczególnie uderzyło? Jego nacisk na metaforę małych lisów z pieśni nad pieśniami. Mówi, że trzeba je wyłapywać. Co to właściwie znaczy w praktyce, tak na co dzień?
No właśnie, to jest takie wezwanie do uważności. Na te codzienne e, drobne zgrzyty, jakieś niedopowiedzenia, małe urazy. Te małe lisy, jak mówi ojciec Szustak, jeśli się je ignoruje, no to one potrafią pustoszyć winnicę, czyli powoli niszczą relacje od środka.
Czyli te drobiazgi, o których myślimy, a nic takiego?
Tak, dokładnie te. One się kumulują i jakby zatruwają atmosferę.
Czyli chodzi o taką prewencję?
Ojciec Szustak proponuje coś, co brzmi jak ym, regularne sesje szczerości. Mówi o kapitule win inspirowanej zakonem, ale czy to nie jest trochę ryzykowne? No wiesz, takie ciągłe rozgrzebywanie drobiazgów. Czy to nie prowadzi do czepialstwa? Hmm, to jest słuszna obawa. Myślę, że kluczowa jest intencja, o której on wspomina. Nie chodzi o wytykanie błędów dla samego wytykania, prawda? Raczej o świadome oczyszczanie atmosfery.
Zanim te małe żale urosną w jakiś wielki mur.
Mhm.
To ma być akt troski o związek, robiony z miłością. Chodzi o to, by nie czekać na pożar, ale, jak to barwnie ujmuje, regularnie sprawdzać, czy w kurniku wszystko gra.
Dobre porównanie.
No. I zauważa też, że często dopiero po fakcie, po rozpadzie relacji, nagle dostrzegamy te wszystkie sygnały ostrzegawcze.
No dobrze, ale co jeśli te lisy narobiły już szkód, jeśli kryzys stał się faktem? Tutaj ojciec Szustak wprowadza kolejny mocny obraz. Góry Beter. Góry rozdarcia.
Tak, i to jest moment, w którym on zachęca, żeby spojrzeć głębiej. Znaczy, często za fasadą kłótni, tych cichych dni, wzajemnych pretensji kryją się stare, niezagojone rany.
Rany z przeszłości.
Tak. Ojciec Szustak sugeruje, że patrząc na osobę w kryzysie, warto zobaczyć jej ból, jej historię, czasem sięgającą dzieciństwa, jak w tym przykładzie kobiety, która bała się porzucenia przez męża.
A, pamiętam, z powodu słów matki sprzed lat.
Dokładnie. Ten obraz gór Beter uświadamia, że często reagujemy nie na partnera tu i teraz, ale na jakieś echa przeszłości.
Czyli zamiast walczyć z objawami, trzeba szukać źródła bólu. To faktycznie zmienia perspektywę. Z takiego oskarżania na próbę zrozumienia, może nawet współczucia.
Właśnie o to chodzi. To przejście od walki do leczenia. Ojciec Szustak przywołuje też tę myśl świętej Katarzyny ze Sieny o ludziach jak o kamieniach w jednym worku.
A tak, że się ocieramy o siebie.
Tak, samo bycie razem sprawia, że się ocieramy, czasem ranimy. Ale ten proces, jak on zauważa, ma służyć czemuś większemu, ścieraniu naszych egoizmów, tych naszych ostrych kantów.
To brzmi trudno.
Jest trudne, ale potencjalnie bardzo owocne.
A co najbardziej praktyczne, i to mi się bardzo spodobało, ojciec Szustak podaje konkretną metodę dla par. Dla tych, które są już w naprawdę głębokim kryzysie. Taki restart.
Tak. I to jest fascynujące w swojej prostocie, prawda? Proponuje weekend, tylko we dwoje, podczas którego partnerzy spisują ym, no, wszystkie swoje oczekiwania. Nawet te najbardziej nierealne, wydawałoby się.
Wszystkie to musi być długa lista.
Pewnie tak. Ale potem z tej długiej listy wybierają wspólnie tylko cztery. Cztery małe, konkretne, możliwe do zrealizowania kroki i, co ważne, takie, na które oboje się zgadzają, że podejmą je razem.
Na przykład.
Na przykład codzienne pięć minut bliskości rano albo dwadzieścia minut rozmowy wieczorem, takiej naprawdę uważnej.
Tylko cztery? Przy wielkim kryzysie to wydaje się, no mało.
Trzeba zbudować taki mały przyczółek, zacząć od czegoś minimalnego, na co obie strony mogą się zgodzić. To jest sposób na przełamanie impasu i powolne odbudowywanie zaufania, bliskości, krok po kroku. Kluczem jest zgoda i konkret.
Podsumowując, To przesłanie ojca Adama Szustaka wydaje się jasne. Zdrowe relacje to jest ciągła praca, taka codzienna. Wymagają tej uważności na małe lisy, gotowości do leczenia głębszych ran, a w chwilach kryzysu odwagi, by zacząć od nowa, nawet od najmniejszych kroków.
Mhm.
Wszystko po to, by uczyć się miłości i przezwyciężać te podziały, które tak łatwo się pojawiają.
Rzeczywiście. A cała ta perspektywa prowadzi do takiego, myślę, intrygującego pytania, które warto sobie zadać. Nawiązując do tej metafory ojca Szustaka o kamieniach. Jakie interakcje, jakie relacje w moim życiu są jak te kamienie? Te, które najbardziej szlifują moje ostre krawędzie.
Hmm, dobre pytanie.
Czego uczę się o sobie i o miłości właśnie poprzez te trudne doświadczenia? Zostawiamy może to pytanie do takiej osobistej refleksji. Dziękujemy za wspólną podróż przez te myśli.